T V G dziewięć. Transparency International ogłosiła ranking korupcji. W tym rankingu Polska no, wypadła niby trochę lepiej niż w zeszłym roku, ale nadal jesteśmy no, plasowani gorzej niż niektóre państwa trzeciego świata, w tym państwa afrykańskie, takie jak Botswana na przykład. W związku z tym ja chciałbym zaśpiewać pieśń, którą, którą ułożyłem na cześć polskich elit. Jest to pieśń murzyńska, wysławiająca spryt i inteligencję polskiej elity politycznej i nie tylko. A więc pieśń murzyńska o polskiej elicie. Polska elita skorumpowana, Botswana, Botswana. Polska elita skorumpowana, Botswana, Botswana. Polska elita skorumpowana, Botswana, Botswana, Botswana.